Siemano, dzisiaj nagrywamy trzeci filmik dzisiaj.
7 Seconds Challenge zadaje nasz kamerzysta Trolek.
Siema.
Nie pokazuj się.
No więc on nam wymyśla zadania i zadaje albo mi, albo mu, albo temu gościowi tam.
Dobra, no, zaczynamy.
Pytanie dla Chococrafta.
Ale jakie
Zadanie?
Znaczy zadanie. Masz 7 sekund, żeby otworzyć drzwi i zawołać: jestem głupkiem.
Jakie Ale tu?
4.
Jestem głupi! Jest! 1-0!
Czekaj, poczekaj.
Ja się go boję. No i co?
Ale Teraz dla kogo pytanie?
No i co? Tam na dole, nie na górze jest stary, stary zabijaka.
No dawajcie. No dawaj.
Zabijaka, teraz masz 7 sekund, aby wybiegnąć przez drzwi i dobiegnąć do końca, do balkonu i wrócić.
Raz, dwa,
2, 3, 4, 5,
5, 6, 7. W ostatniej sekundzie.
W ostatniej sekundzie zabijaka dobiegną.
Więc 1-1 mamy. Teraz ja, więc może ja sobie tutaj stoję. Naciągnę spodnie.
Chococraft, masz 7 sekund, aby usiąść i pocałować tego, tamtego, nie wiem jak, tamtego w rogu.
5,
4, 3.
No pocałowałem!
<laughs> Tak, dobrze. Teraz zadanie za zabijakie. Masz 7 sekund, aby
Wymyśla już. Trolek już wymyśla.
napić się trochę tabasco.
Nie tabasco w
4, 3, 2, 1, 0.
3, Wziął.
Dobrze, <laughs> teraz mu się chce żygać.
Jaki czerwony. Więc mamy 2-2.
To jest ostre jak po prostu. <laughs> Zobaczcie, jaki cały czerwony.
Więc mamy już 2-2.
Tak. Teraz weźcie sobie kartki.
Co?
Kartki sobie weźcie jakieś.
Aha, dobra. Tutaj zabijak umie. Teraz tutaj jestem założony. Aha, że dziwnie jest kamerowane, ponieważ tutaj mamy telefon mój pod prądem. Tak. Żyj, zabijaki nie umieraj.
Muszę dać coś chyba do rysowania.
Tak.
Tutaj mamy pudełko, w którym było... Co to za youtuber? A tutaj kogo wylosuję? Uwaga, uwaga! To będzie dzisiaj dzisiejszy mistrz. Uwaga, uwaga! To kim dzisiaj jest dzisiejszy mistrz?
Stu.
Stu!
Dobra.
To dla ciebie, Stu, dzisiaj jest dla ciebie, Stu.
Dobra, ej, chodź.
Ej, co ty na to, żeby w każdym filmie, 14 filmów, żeby wylosować jakiegoś gościa, youtubera i to dedykować jemu ten film.
Masz, ej, Czoko.
Ej.
Masz. Rysuj tutaj na środku. Masz.
Dobra, ja się boję.
Choco Craft, masz 7 sekund, aby narysować...
Czekaj. Choco Crafta nie razem?
Nie.
Nie.
Aha.
Choco Craft, masz 7 sekund, aby narysować zabijakę.
5, 4,
4, 3, 2, 1, 0.
7, 0.
<laughs> To jest zabijaka.
Nie.
Zaliczamy?
Nie.
Zaliczamy?
Czemu?
Nie.
Ale jakiego zabijaka? Tak naprawdę czy w Minecrafcie? Bo nie wyjaśniłeś się.
Naprawdę. Naprawdę czego zabijacie?
Naprawdę.
O to jeszcze raz, bo nie wiedziałem, czy w Minecrafcie, czy...
Nie, trudno.
Dobrze.
Ale no nie wiedziałem.
2, 2, 2 nadal.
Jeden punkt Speedu.
Ale no czemu nie zaliczyłeś?
Teraz zabijaka. Ma 7 sekund, aby narysować właśnie Chococrafta.
To nie fair.
5, 4, 3, 2, 1, 0.
2, 1. No to mam być ja.
To być nie, też mu nie zaliczamy.
No. No ale no nie ma takiego sensu jakby... No siebie, no kurde. Jak mam narysować takie szybkie włosy, a on ma narysować...
To jest już czwarte pytanie.
No.
No nie wiem.
Teraz będzie.
No.
No.
Zawijaka, masz 7 sekund.
Jaki zabijaka, czemu?
Ej, teraz Choco Craft.
A, Choco Craft. Masz 7 sekund,
Czekaj. Da się to w ogóle okno otworzyć.
aby wziąć zapalniczkę i ją zapalić. 4,
2, 1,
1,
Ej, no nie
0.
0.
A teraz taka mała sztuczka.
rób tak. Co?
Tak się nie da, a tak się da.
Ja się tak nie
Nikt nie mówi.
Dobra, chodź Choco Craft.
bawię. Bo ja, ale no ale ja o tym nie wiedziałam, tak się bawię. Ej, no tak nie można.
Jest nadal 2-2, teraz dla mnie.
Teraz zabijaka.
Ale tak nie można.
Zabijaka. Ma 7 sekund, aby włączyć telewizor i przełączyć na kanał TVN. 5, 4, 3, 2, 1, 0.
2, 1, 0!
Przegrałeś!
No ale kurde!
<laughs>
Przegrałeś.
Ale no, ale ja to nie fair, bo telewizor się długo zaczął. Piąte pytanie.
No ja myślę, a to nie fair, bo ja może nie wiedziałem, jak to się odpala.
Piąte pytanie.
Dobra.
Piąte pytanie dla Chococrafta.
Dobra, się.
Ma...
O kurde, szybko sobie znalazłem. Nie ma takiego czegoś, bo ja to na pewno nie znam.
Dobra, nie ma.
Dobra.
Masz 7 sekund, aby otworzyć tamtą szafkę i znaleźć coś fajnego.
Szybko.
<laughs> Coś fajnego! <laughs> Jest coś fajnego!
Ej, ja znajdę coś lepszego.
Nie, nie zaliczamy.
No to
Znajdę coś lepszego, bo to są rzeczy mojej siostry.
Aha, spoko. Stanik zaraz znajdzie.
No niekoniecznie, ale...
Chodziło mi o tamtą z autem, ale to nic.
Nie, no to teraz dla mnie pytanie.
Teraz dla zabijaki masz 7 sekund, aby wziąć i podnieść żabę do góry i postawić ją na barkach Choco Crafta.
Nadal jest 2-2.
4, 3, 2, 1.
Stoi! Stała!
To była moja twarz!
Dobra. To była twarz, więc się nie zaliczyło.
Stała na barkach!
To była moja twarz!
To było na twarzy.
Patrz! Patrz, stała o tak!
No i to była...
Stała na barkach!
Nie, to była moja twarz, bo to
Tak,
Nie, było na twarzy.
tak...
zaliczyło się. Ale ej, to było nie fair, bo on uciekał.
Nie.
No i co?
To było nie fair!
Dobra. To teraz już które?
Szóste.
Szóste pytanie dla Choco Crafta.
Nadal jest 2-2.
A moje plecy, ale ty mnie wolno.
Masz 7 sekund, aby przynieść mi rzecz koloru zielonego.
Zielony!
Jest, dobrze.
Zielony!
Zaliczone.
3-2 dla Choco Crafta.
Teraz dla zabijaki trochę trudniejsze zadanie.
O, mogłem wziąć to.
Masz 7 sekund, aby przynieść mi rzecz koloru brązowego.
Jest brązowy.
To jest czarny.
To jest brązowy, cepie.
Pokaż.
To jest czarny.
To jest brązowy, patrz.
A to jest w
A w
To jest...
środku.
środku jest brązowy.
A to w środku.
Ale w środku...
Patrz, chodź! To jest brązowy, to jest odcień brązowego. To jest brązowy.
Ale mogłeś zrobić takie coś. Otwórz to.
Ale i tak nie zdążyłeś odliczyć, a i tak to etui jest brązowe, więc się liczy. 3-3.
3-3.
I ostatnie siódme pytanie.
To ostatnie czemu ostatnie?
No bo siódme, do 7 pytań.
Czemu 7?
No siadaj.
Jakich pytań,
Czemu 7?
A nie, dobra.
zadań?
Ale czemu tylko 7?
Jest dopóki ktoś będzie miał 7 tych. Siadaj.
Dobra.
Dlaczego?
Masz 7 sekund. Weź se kartkę, weź se kartkę.
Patrzę się w O tak, dobra.
Aby
Czekajcie, nie mówcie.
narysować klipera. 4, 3, 2, 1, 0, stop!
Ma 4 nogi! Ma 4 nogi! Jest!
Zaliczamy.
Zaliczamy, zaliczamy.
Tylko niebieski ogórek. <laughs>
No to teraz dla mnie.
Teraz dla zabijaki.
To jest mój creeper, ludzie. To jest mój creeper.
Dobra, jest 4-3 dla Choco Crafta.
Masz. Teraz zabijaka, masz. Weź sobie ktoś kartkę. Masz 7 sekund, aby narysować Endermana.
Nie.
4, 3, 2, 1, 0.
Dobra, zaliczamy.
Stop.
Do Slendermana chyba.
Chyba zaliczymy.
No ma długie ręce, długie nogi, długiego ogórka na ciele.
Zaliczamy.
What?
4-4.
What?
4-4. No.
Teraz Choco Craft. Masz 7 sekund, aby otworzyć tą szafkę z tym autkiem i przynieść mi jakąś rzecz
Ej, jeszcze startu nie było!
koloru niebieskiego.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
2, 3, 4, 5, 6.
To jest niebieskie.
Teraz to wszystko ułożysz.
Dobra. Oh my god!
Ej, stój, stój, nie układaj. Teraz dla... Nie układaj, zostaw, zostaw! Teraz dla zabijaki.
Masz 7 sekund.
Zabijaka ma 7 sekund, aby to ułożyć. 7, 6, 5,
5, 4.
A to tu było.
4, 100.
Dobra, zaliczamy.
To tu było
Zaliczamy.
Jest po 5.
cały czas od wczoraj, bo wczoraj
5, jest po
Po 5.
rzuciłeś.
5.
Jeszcze 2 punkty i ktoś z nas wygra. Może będzie znowu remis, tak jak w poprzednim odcinku. Co to za youtuber? No.
Tak. Teraz pytanie dla Choco Craft. Znaczy zadanie dla Choco Crafta. Ma 7 sekund, aby zbiegnąć na dół, krzyknąć kocham Justina Biebera i wrócić. 5, 7, 6, 5, 4, 3, 2.
Tak? Justina Biebera.
Zadanie nie zaliczone, bo nie zbiegnął na sam dół.
Z biegu.
Zbiegnął na połowę schodów.
Nie.
Ale zaliczone.
Moja dupa. O, what?
Dobra, niech będzie zaliczone.
6-5.
To teraz Zabijaka ma 7 sekund, aby pójść do swojego pokoju swojego siostry i krzyknąć jestem głupkiem.
No, no ma bliżej.
Jestem głupkiem.
4. Krzyknąć.
Jestem głupkiem.
<laughs> Krzyknąć.
No krzykłem.
No już tak. Ej, no ale on miał bliżej.
Krzykłem.
Dobra.
Dobra, jest 6-6.
On miał bliżej tu.
Ostatnie zadanie, najtrudniejsze.
O fuck, dobra. <laughs> Już się go boję.
Robimy, żeby był punkt przewagi.
Tak.
Nie, może być remis, nie.
Tak. Nie, punkt przewagi.
Nie, nie lubię, jak ktoś wygrywa.
Najtrudniejsze zadanie. Już wam mówię.
Mam wybykać alfabet?
Teraz kolejne wyzwanie dla Choco Crafta. Ma napić się sosu tabasco i założyć sobie skarpetki na ręce. Tam, przy parapecie. Dobra, jeszcze nie liczy.
Nie, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Przy parapecie. 6, 5, 4, 3. Przegrał.
Nie umiem nawet tego otworzyć.
Jest 6-6 teraz dla mnie pytanie.
O, zabijaka już wygrał.
Zadanie.
Zawijaka. Masz to samo, co on zrobić.
Ej, zastopuj najpierw. Zastopuj, zastopuj, szybko, zastopuj.
Teraz zawijaki wyzwanie. Bez picia, bez picia. Jak się napijesz, to zadanie zaliczone. Masz 7 sekund, aby napić się sosu tabasco, założyć sobie skarpetki na ręce i założyć sobie majtki na głowę.
Co?
Tak.
What?
7. <laughs> Zadanie niezaliczone.
<laughs> Ale dostał w mordę.
Kamerzysta dostał w ryj.
Dobra, daj mi takie zadanie, żeby się napił sosu tabasco z gwinta bez popicia.
Dobra, to on ma takie zadanie. Patrzcie.
Ja mu wcisnę, ja mu wcisnę,
Tylko czekajcie, on musi to przynieść tutaj, bo tam jest słaba widoczność.
Nie, ej, naprawdę już nie, bo ja się zabijaki boję.
Nie, trochę, dobra.
Nie.
Troszkę ci wcisnę.
Jak wcisnie dużo, to zabijaka ma minus 1 punkt.
I masz, i otwórz gębę.
Odsuń rękę.
Dobra. I patrzcie, jak mu będę lał. No, otwórz gębę!
Ale czekaj, wiadomo jakie zadanie, dobra. Nagrywa, to czekaj, muszę zobaczyć, że to nagrywa. Dobra, nagrywa to.
No, i może odsuń się trochę. 3, 2.
Już zaliczone.
Aha.
Bez popitki, jak się później napisze. Dobra, dobra, siadaj, siadaj. Bez popitki, bez popitki.
Ale już jest po zadaniu, mogę się...
Nie można się napić. Jak się napijesz, to zadanie nie...
Po 7 sekundach można.
6, 5, 4, 3, 2, 1.
Ej, nie można, sam mówiłeś, już nie można, nie wolno pić.
Zadanie zaliczone.
Ale pić nie można.
Teraz może się napić Choco Craft.
Chcesz?
Proszę. Proszę.
Jak mu nie dasz picia, to będzie minus 1 punkt.
To na kolana i... A, tu masz.
Proszę. Ale jak się napiję, to będzie zaliczone zadanie.
Tak, jest już.
No już, bo wychlejesz wszystko.
Nigdy więcej. Wiesz, jakie to jest niedobre, jak się weźmie tak... Ej, daj jeszcze.
Wiem.
Teraz kolejne zadanie.
Jeśli
Twoje zadanie zaliczone.
Ej, czekaj.
Teraz kolej na zawijakę.
Ja myślałem, że ja się zeżygam.
Masz 7 sekund, żeby pobiegnąć do łazienki, wziąć mydło i wrócić tutaj.
Ale to...
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Nie zdążyłeś! Nie zdążył.
Okej.
Nie zdążył. Zabijaka przegrał niestety. I Choco Craft.
Gardło mnie pali.
We are the champion, my friends. Teraz klipię sobie. No i to już będzie koniec odcinka 7 Second Challenge. Był z nami.
Nie piję.
Był z nami
Choco
Choco Craft.
I zabijaka.
Jaka i Trolek kamerzysta, tak.
To na razie.
To na razie. Lajkujcie, subskrybujcie. Nara.
Czekaj, czekaj! Dawajcie suby, błagam was. Błagam, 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 jeszcze raz błagam, ponieważ mam teraz trudną sprawę, ale opowiem wam w następnym filmiku, więc na razie nara.